Nie wierzę, to nowy iPhone! A to nie wygląda jak nowoczesny gadżet. Mmm, jakiś znajomy zapach. To czekolada! Smacznego! A ja pobawię się moim nowym iPhone'em. Halo? Dlaczego nic nie słyszę? Przykro mi to mówić, ale to też jest czekolada. Patrz! Jest pyszny. Nie mogę się oderwać. Wszystko zjadłaś! Gdzie jest nasze jedzenie? Wydaje się, że brakuje tylko mojej porcji. Ale dobrze, że moja jest na miejscu. Ten Twix wygląda tak apetycznie. Jest taki chrupiący. Ja też nie zamierzam siedzieć głodna. Chelsea, daj mi jednego batonika. Dzięki. Zaraz zrobię z niego coś większego. No od razu lepiej. Jak dużo czekolady. Chelsea, czego chcesz? Podziel się. Nie ma mowy. Ty chciwusko. Dobra, dam ci nauczkę.
What?
Żegnaj, koleżanko. Teraz cały baton jest tylko mój. Wow, czekoladowa kukurydza.
What?
Popcorn wygląda o wiele lepiej. Nie mogę przestać go jeść. Szkoda, że ja go nie dostałam. Okej, zjem swoją kukurydzę. Jest całkiem niezła. Została już tylko sama kolba. Mam pomysł. Wiem, co zrobię. Włożę tę kukurydzę do doniczki i podleję.
What?
Wow, wyhodowałaś nową kukurydzę. Też tak zrobię.
What?
Wsadzę to tutaj i podleję. Ojej, trzęsienie ziemi!
Moje płatki śniadaniowe nie wyglądają zbyt apetycznie. A moje są niesamowite! Uwielbiam czekoladowe chipsy. Rozpływają się w ustach. Nie chwal się tak. Mam nadzieję, że smak tych płatków mnie nie zawiedzie. Z mlekiem są w porządku. Wow, złoty łańcuszek! Muszę go przymierzyć. Ja też mam coś w swoim talerzu. To żałosna podróbka. Ale zaraz to naprawię. Myślę, że mi pasuje. Jaki mały burger. Nie to, co twój, Emma. Dobra, zjem to, co mam. Nie wiem, jak się zabrać do tak wielkiego burgera. Chciałabym spróbować, ale wiem, że usłyszę odmowę. Wygląda na to, że znowu potrzebuję czarodziejskiej różdżki. Nie chcę takiego małego burgera. Ojej, jak mogłam nie zauważyć tych słodkich frytek? Pyszności! Wolałabym kolę niż mentosy. Sorry, ale kola jest moja. Jakiś dziwny kolor.
What?
To czekolada! Może moje mentosy też są jakieś dziwne? Też wyglądają jak czekolada. Tak, można je połączyć z kolą. Wiedziałam, że jak zwykle odmówisz. Dlatego przygotuj się na niespodziankę ode mnie. To jest oburzające!
Oh, man!
Uwielbiam takie słodycze. Wyglądają lepiej niż moje płatki śniadaniowe. Jestem pewna, że ich smak jest nieporównywalny.
Oh, really?
Tu jest tylko kilka kulek. I wyglądają jak karma dla kotów. Ostatnia. Jaka szkoda. Poczęstuj mnie, Emma. Już mi się znudziło powtarzać nie. Co ty zrobiłaś? Nie miałam wyjścia.
To jest naprawdę dobre. Ekstra. Jakie piękne koraliki. A ja mam naszyjnik. Moja intuicja podpowiada mi, że to czekolada. Zgadłam. Mam nadzieję, że i mnie się poszczęści. Jak boli! To prawdziwy naszyjnik. W środku muszą być kamienie. Wow, to perły. To jest lepsze niż czekolada. Za wcześnie się cieszysz, Emma. Zobaczymy, co teraz zrobisz. Dlaczego mój naszyjnik się rozpadł? Nie wiem. To najgorsze, co mogło mnie spotkać. <laughs> Widzę, że dziś nie masz szczęścia. Tylko spójrz, jakie mam dojrzałe truskawki. Będą idealnie pasować do czekolady. Bosko. Może czekolada sprawi, że moja cebula będzie smakować lepiej? Nie, jest bardzo gorzka i ohydna. Dlaczego tylko ja mam cierpieć? Emma, oddychaj głęboko. Moje oczy łzawią mi, nic nie widzę. Świetnie, dzięki temu nie zauważysz, że czegoś brakuje. Odłóż to na miejsce, Chelsea. Albo oberwiesz. Znowu cebula? Skąd ona się wzięła? Smacznego! Gabinet jest na końcu korytarza. Powodzenia. Wow. No nieczęsto widuje się taką laskę u nas w szpitalu. Wyglądam przy niej jak sierota. Wow! Dziękuję za miłe słowa. Przesyłam wszystkim buziaczka. Zakochałem się. Oszaleć można. Ej, a wy dokąd? Siadajcie i czekajcie, aż was zawołają. Dzień dobry. Dzień dobry. Proszę usiąść, zaraz zaczynamy.
What?
Ojej. Przepraszam, jestem dziś troszkę niezdarny. To moja szansa. W porządku, Lila i Lola. Nadszedł wasz czas. Dość siedzenia w tych piłeczkach. Zaczerpnijcie świeżego powietrza.
Chodź tu, mój słodziutki. No i jak się czujesz? Co za piękność. Myślę, że ja też wyglądam całkiem nieźle. Co to ma być? Chomiki? Jak ci nie wstyd? Wynoś się z mojego szpitala. Masz dziecko? W takim razie proszę przejść do przodu śmiało. Dziękuję. Dzień dobry. Ojej. Nie zwracaj uwagi. Dopiero się napił. Napił się? Mam pewne podejrzenia. Co to ma być? Masz tupet przychodząc z rybą. Wynocha z kliniki. Ile można? O nie! Auć! Jak się czujesz? Wszystko w porządku? To przez to głupie akwarium. Jak ja kocham moją myszkę. A ja swojego żółwia. Dziewczyny, pamiętajcie, że zwierzęta nie mają wstępu do kliniki. Więc nawet twój słodki żółw będzie musiał tu zostać. Mam tu nawet dla niego specjalne akwarium. Proszę, posiedź sobie tutaj. Zapraszam. Moja słodka myszko Jerry, też będę musiała cię zostawić. Chociaż kim oni są, żeby mi mówić, co mam robić? Chcę mieć mojego pupila cały czas przy sobie. Jerry, nie będziesz miał nic przeciwko, jeśli schowam cię pod czapką, prawda? Zrobię nawet podwójne dno, żebyś czuł się dobrze. Właśnie tak. A drzwi do twojego domku będą w kształcie czerwonego serduszka. Chodź do środka. Mam nadzieję, że ci się spodoba. Idę do dentysty. Chwileczkę. Co masz pod czapką? Nic. No okej, wchodź. Dzień dobry. Dzień dobry. Usiądź na fotel i powiedz mi, co ci dolega. Boli mnie ząb. Nie mogę się nawet porządnie ruszyć. Zazwyczaj tego rodzaju problemy nie są związane z zębami. Rozumiem, dlaczego nie możesz się ruszyć. Czy coś jest dla ciebie niezrozumiałe? Zwierzęta nie mają tu wstępu. Wynoś się! Czekaj, co trzymasz w rękach? Wygląda jak królik. Jest oczywiście bardzo słodki, ale nie można wprowadzać zwierząt do naszej przychodni. Jak to nie można? To co mam zrobić z kotkiem? Muszę gdzieś schować plecak.
Goodbye.
Myśl, Eni, myśl. Wiem. Ukryję go na brzuchu pod bluzą. Mam nadzieję, że nikt się nie domyśli, że nie jestem w ciąży. Chwileczkę.
Oh.
Ojej, niedługo będziesz miała dziecko. Proszę, przejdź.
Jeszcze chwileczkę.
What?
Chyba to był zdrowy ząb. Proszę, siadaj. Jesteś w ciąży, nie martw się, wszystko będzie w porządku. Udało się! Puszku, możesz wyjść, jesteś bezpieczny. Nikt nie może nas rozdzielić. Ale dobrze, że wzięłam cię ze sobą. Chwileczkę, przygotuję narzędzia.
What?
Czy ty też to słyszałaś? Co słyszałam? Ciszej, Puszku. Nie, nic nie słyszałam. Puszku, gdzie ty jesteś? Aha, więc nie przywidziało mi się. Jak mogłaś? Myślałem, że jesteś w ciąży, a ty po prostu bezczelnie mnie okłamałaś. Spadaj mi stąd! Nie spodziewałem się, że będę tu przeszukiwany. Trzeba po prostu zachowywać się pewnie. Chwileczkę. Grasz w koszykówkę? Ja też poświęciłam temu całe życie. Mam tu nawet medal. Pokaż mi piłkę. E, nie mogę. Dlaczego? Kurczę, wpadłem. Mam tylko jedno wyjście. Wiać! Chwileczkę, dogonię cię. Co tu się dzieje? To nie boisko do koszykówki. Proszę siadać. Już wiem! Rozpoznałem cię. Widziałem cię w telewizji. Mogę prosić o autograf? E, autograf? Z chęcią. Gotowe. Proszę. Dziękuję. Stać! Doktorze, on coś ukrywa. Nie chcę wypuścić piłki z rąk. Oddaj mi ją. Dowiem się, co tam jest. Co tu się dzieje? Nic ci nie dam. Aha! Ojej, e, wiecie co? Chyba powinienem już iść. Dziękuję, do widzenia. Co za bezczelny typ, a ja jeszcze poprosiłem go o autograf. Chyba nie wpuszczają tu ze zwierzętami. Ale nie mogę zostawić mojego króliczka. Podczas gdy pielęgniarka jest zajęta robieniem zdjęć, myślę, że dyskretnie wezmę sobie biały fartuch. Nie powinni czepiać się swoich pracowników. Ukryję królika w tej apteczce. Genialny plan. No hej, co ty tu robisz? Ten telefon. E, przepraszam, poniosło mnie. Wielkie mi rzeczy. I tak nie ma pacjentów. Udało mi się. Najważniejsze, że przemyciłam ze sobą królika. To moje małe zwycięstwo. Przepraszam, czy możemy już zacząć?
Witam, Nancy. Znowu nawijasz przez telefon? Ja tylko na sekundę. To dziwne. Lekarz przecież jest już na miejscu. Co tu się dzieje? Dlaczego w moim gabinecie jest jakiś królik? Wyjdziesz sama, czy mam cię wyrzucić? Wychodzę, do widzenia. Co to było? Chwileczkę. Następny. To ja. Życzcie mi szczęścia. Otwórz książkę. Muszę sprawdzić, co jest w środku. To tylko książka. Tak właśnie myślałam. Chomik jest naprawdę uroczy, ale nie można wnosić zwierząt do szpitala. Schowam go do klatki, a ty pójdziesz do lekarza. Zabierzesz go, jak będziesz wychodzić. Proszę. Jak to nie można wnosić zwierząt? Co zrobię z karaluchem Michaelem? Zakaz pewnie dotyczy też owadów. Chyba mam plan. Pierwszą rzeczą, którą muszę zrobić, jest niezauważona kradzież słoika z witaminami. Nie bez powodu cały czas oglądam filmy o ninja. Zwinne ruchy to moja specjalność. Mamy to. Teraz możemy włożyć Michaela do tego słoika. Z witaminami na pewno mnie przepuszczą. Wskakuj. Gotowe. No właśnie tak powiedziałam. Chwilka. Co jest w słoiku? Witaminy? No dobrze, możesz wchodzić. Latająca rękawiczka! Dzień dobry. Proszę siadać. Michael, żyjesz tam? Jesteśmy na miejscu. Mogę cię wypuścić na kilka sekund. Nie martw się, to nie potrwa długo. Zrobię sobie zęby, a potem wrócimy do domu. No gdzie to jest? Czego szukasz, doktorze? Witamin. A, przecież masz je ze sobą. Daj mi je, proszę. Na pewno? Może nie potrzeba. To dziwne, a gdzie witaminy? Czemu słoik jest pusty? Co to ma być? Karaluch? Jak mogłaś go tu przyprowadzić? Wstydź się! Spadaj mi stąd! Dobrze, tylko oddaj mi Michaela, to mój przyjaciel.
Holy moly!
Z nami. Dziewczyny, to takie ekscytujące. Co nas czeka w tej rundzie? Myślę, że wam się spodoba. Dostaniecie całą masę żywych karaluchów. Spójrzcie tylko, jakie urocze. Co za ohyda. Przykro mi, ale i tak będziecie musiały je narysować. I to za pomocą małych nakładek na palce wyglądających jak rączki. Będzie wam się nimi bardzo wygodnie rysowało. Trochę nietypowo, ale wam się spodoba. Nie zapomnijcie, że macie tylko jedną minutę. Czas start. Nie chcę dostać karaluchów, ale muszę zademonstrować mój talent. Myślę, że wyjdzie mi bardzo ładnie.
Mam nadzieję, bo inaczej nie będę miała od kogo przerysowywać. Kurczę, złamała mi się kredka. Czym teraz będę rysować? Wiem, mam temperówkę. Mam nadzieję, że mi pomoże. Super, teraz znowu mogę rysować. Co się dzieje z moją temperówką? O nie! Teraz jestem cała w opiłkach. Ale naostrzyłam kredkę. Muszę tylko zdmuchnąć śmieci z kartki, żebym mogła zacząć rysować. Gotowe. Ej, co ty sobie wyobrażasz? Teraz ja jestem cała w śmieciach. Nie martw się, pomogę ci się ich pozbyć. Dzięki. To bardzo miło z twojej strony. Nie będę się dłużej na ciebie gniewać. Co to jest? Skąd się wziął ten papier? Julie, przestań rzucać przedmiotami. Odczep się! Co za tupet? Nie rozumiesz, że przeszkadzasz mi w rysowaniu? Nie mogę ciągle przerywać swojej pracy. Dobra, sprzątnę te śmieci. Jaki piękny rysunek. Też go zabiorę. Ej, gdzie jest mój rysunek? Za chwilę challenge się skończy. Masz rację, wyzwanie dobiegło końca. Czas pokazać, co udało wam się narysować. Wita, mogłaś się bardziej postarać.
Could you please?
Dislike. Mila, gdzie jest twoja praca? To nie przejdzie. Na pewno nie wygrasz. Julie, rewelacja! Bardzo mi się podoba twój rysunek. Bo jest mój! Stop, dziewczyny, przestańcie się kłócić. Co się stało? Chociaż nie chcę zajmować się waszymi problemami. Mam wystarczająco dużo własnych. Mila, dostajesz karaluchy. Trzeba było się postarać. A, to straszne! Przecież się starałam. One pełzną. Spójrz na to. Co tam leży na dnie? Coś bardzo błyszczącego. To pierścionek z prawdziwym diamentem. Ojej, jakie ja mam szczęście. Tak, wygląda pięknie. Dziewczyny, tym razem czeka was jeszcze bardziej niezwykła nagroda. Lubicie owoce morza? Bo jedna z was dostanie tę oślizgłą, ale bardzo uroczą ośmiornicę. Żartujesz? Fu! A malować będziecie na szkle tymi farbami. Mam nadzieję, że dacie radę. Czas start!
Come on!
W dzieciństwie często malowałam w ten sposób, więc muszę wygrać. Kurczę, to wygląda jak jakaś plama, trzeba to wytrzeć. Jak można tak zepsuć pracę? Ja zaraz narysuję coś naprawdę fajnego. Może naszą nagrodą naprawdę jest straszna ośmiornica, ale nawet ją można narysować słodko i ładnie.
Wychodzi mi całkiem fajnie.
Awesome!
Całkowicie zgadzam się z Milą. Ponadto im lepiej narysowana ośmiornica, tym mniejsze szanse na zdobycie prawdziwej. Kurczę, skończyła mi się niebieska farba.
No!
Mam nadzieję, że Mila nie będzie miała nic przeciwko, jeśli od niej pożyczę. Ej, nie rozumiem. Mogłabyś zapytać mnie o zgodę. Zobaczymy, jak ci się spodoba, gdy ta butelka farby będzie już na zawsze twoja. To genialne! O nie, co się dzieje? Jak mam to odkleić? Dobra, najpierw muszę dokończyć rysunek. Wita, ty co narysowałaś? Chyba coś bardzo przerażającego, to okropne! Takie teksty są bardzo niemiłe i nie na miejscu. Będę musiała dać ci nauczkę. Ciekawe, co powiesz na to. Nie, co ja teraz zrobię? Nie chcę ośmiornicy. Chociaż klej, którego użyłam do zrobienia żartu, może mi pomóc. To świetny pomysł. Dziewczyny, kończymy. Czas pochwalić się pracami.
Hey, come on!
Julie, no brawo, wyszło niesamowicie.
Awesome!
Wita, ale twój rysunek to jakiś koszmar. Niestety nie jest to dobra praca.
Gross!
Mila, po tobie też spodziewałem się więcej. W dodatku rozbiłaś szkło. Wkurzyłaś mnie. Myślę, że będzie sprawiedliwie, jeśli ośmiornica trafi do zawodników, którzy nie dbali o zasady challenge'u. Witaj, Mila, ośmiornica jest wasza. Tak jest, smacznego! A ja będę patrzeć i się śmiać. Możecie sobie jęczeć i tak musicie zjeść ośmiornicę. Spróbuję. Fu, to obrzydliwe. Nie sądziłam, że jest aż tak niedobra. Teraz jeszcze bardziej boję się spróbować. To naprawdę ohydne. Julie, dlaczego się ze mnie nabijasz? Nie pozwolę na to. Wita proponuje pokazać Julie, kto się będzie śmiać ostatni. Popieram. Julie, łap! Eee, co zrobiłyście? To obrzydliwe! Teraz mam macki we włosach. Jesteście takie okrutne! Jak będzie wyglądała trzecia runda tego challenge'u? Tym razem poszczęściło się wam z nagrodą. Zobaczcie, jakiego uroczego pieska otrzyma jedna z was. I znów trzeba będzie malować czymś bardzo nietypowym. Zróbcie sobie taki makijaż, aby wyglądać jak ten słodki piesek. Macie dokładnie minutę. Czas start. Nie mogę przegrać. Bardzo chcę się zaprzyjaźnić z pieskiem. Ja też. Muszę się więc spieszyć.
Wszystkie chciałybyśmy mieć takiego słodkiego przyjaciela. Już kiedyś robiłam taki makijaż. Nie sądziłam, że ta umiejętność mi się przyda. Dziewczynom idzie za dobrze, trzeba to naprawić. Ej, co ty zrobiłaś? Wszystko zepsułaś. Przepraszam, to nie moja wina. Wiesz co? A masz. Następnym razem odechce ci się mi przeszkadzać. Tak? W takim razie ty też oberwiesz. Mam nadzieję, że ci to wszystko spłynie z twarzy. Dlaczego tak bardzo mnie nie lubisz? Wyglądacie naprawdę strasznie, raczej jak jakieś upiory, a nie pieski. Tylko mnie nie dotykajcie. Czas się skończył. Kto zostanie właścicielem tego pieska? Wita, to okropne.
Oh no!
Możesz dzieci straszyć. Mila, nie wyglądasz lepiej. Twój makijaż z pewnością nie jest taki straszny, ale nadal nie jest to uroczy piesek. Tylko praca Julie się nadaje. Gratuluję, masz nowego przyjaciela. Hurra, spójrzcie, jaki jest śliczny. Jaki słodki. No co tak patrzycie? Musiałam jakoś walczyć z konkurencją. Co to za zapach? O nie, uroczy piesek zostawił niezbyt uroczy prezent. Fu, co za ohyda. Czyli my mamy pieska, a ty masz to, co zostawił. Sprawiedliwość została wymierzona. Dziewczyny, w tej rundzie czeka na was przepiękna nagroda. Spójrzcie na ten cudowny naszyjnik. Dostanie go jedna z was.
Please.
A rysować będziecie tymi buteleczkami, które zawierają kolorowy klej z brokatem. Myślę, że będzie fajnie.
Really?
Czas start. Zaczynajcie. Wiem na pewno, że to ja zostanę właścicielką tego naszyjnika. Dziewczynom taka luksusowa biżuteria nie pasuje. Jak w ogóle wycisnąć ten głupi klej? O nie, wszystko zniszczyłam. Jak mam się tego pozbyć? Może rozetrę to innym kolorem. Nie, nic nie działa. Co robić? Julie, to nie jest śmieszne. Zaraz oberwiesz. Dobra, nie dotykaj mnie, ja rysuję. I absolutnie nie mam pojęcia, jak narysować naszyjnik. Dziewczyny nie mogą go dostać. Mila, bez urazy, ale będziesz musiała poczuć na sobie moc tego kleju. Wszystko idzie idealnie. Trzeba tylko dodać kilka kropel czerwonego kleju. Super. Co się dzieje? Dlaczego butelka przykleiła się do mojej ręki? Julie, czy to twoja sprawka? Moja? To Wita. Tak? Więc za chwilę się przekonasz, jak dobry jest ten klej. Ale nie na dłoni, a na twarzy. Proszę bardzo. Myślę, że nawet jej pasuje. Pomocy, zdejmijcie to ze mnie. O nie! Teraz nie czuję połowy twarzy. Muszę natychmiast przykleić brwi na miejsce. Mila, nie trzeba było ze mną zadzierać. Zaraz cię załatwię. Stop! Czas minął. Pokażcie, co narysowałyście.
Wita, co za porażka. Znowu okropna praca. Tylko proszę się nie obrażać. Julie, twoja nie jest lepsza. Dziewczyny, co się z wami stało? Przecież umiecie rysować. Mila, dobrze, że chociaż ty mnie nie zawiodłaś. Chyba nikt nie ma wątpliwości, że nagroda wędruje do Mili. Gratulacje! Wspaniale! Teraz będę najładniejszą dziewczyną w okolicy. Julie, też chcesz taki?
Okay.
Oczywiście, że chcesz. Ale i tak ci go nie dam. Ty kłamczucho. No to nikt go nie dostanie. Co ty zrobiłaś? Już czułam się jak księżniczka. To było takie piękne. Dziewczyny, szkoda, że nie widziałyście swoich kwaśnych min. Żaden naszyjnik tego nie naprawi.